Dawno nie grałem w PvP.
Kierowco gazu.
Mapka rurociągi. Nawet nie mam pojęcia, gdzie tu jechać.
Działo nowy, szukaj celów.
Zobaczymy. Właśnie mam nowy czołg, który był w AMX 10P 90 w wersji MERC. No co, właśnie była pierwsza bitewka. Jest w kodach w tej chwili CD-ACTION, także można sobie wklepać i wziąć załoga 5 perkowa, malowanie unikalne, kod chyba flaga jest też i bańka kredytów na wyposażenie. Ja to kurde Drago. Wiał. Jest. Ładnie. Mam lighta, wykończę ten embetek. Dobra, ktoś mi tam sieknął. Na niego nie wyjadę. Bazę musimy chyba zdobyć. Się wpierdala.
No, przegramy to.
No dobra. Było niepotrzebne. Zobaczmy, jak pójdzie koledze. Z ile wersji Mercego mam <clears throat> w tej wersji no z paczki założycielskiej. Załogę trzeba było rzeźbić, to też jest na piątym poziomie. Chyba nawet nie zrobiłem do piątego, może czwarty jest. O, znaczki widać. Najgorszy raczej nie będę. 6 do 2, to już słabo. No, się dobrze siedzi w krzaczorach. 3 kilo ma zrobione. Tak, kolejny bezużyteczny team, no tak jest. Jest skupienie ma gorsze. No i to właśnie się wyjedzie na atak, to ładnie, skończył go.
Stara się pomóc. Myślałem, że na lewo tu coś. No coś tu było. Zaznaczona arta chyba. Nie, sorry, bazek była. O, jest. No i ładnie. Właśnie, to wygra. Piąty kill. No, na oparach został. Strzał na ślepo, super. Podgacz. Razem Scorpio atakuje i typ 59. Dobrze kombinuję, żeby zmienić totalnie lokalizację i objechać ich z zupełnie innego kierunku. Choć pewnie się będą tego spodziewać. No ale raczej będą gonić zajączka. No, skracają drogę, przeczuli to. No. Ale dobrze walczył. Zobaczymy, co za taką przegraną kiepską bitwę można na takiej premce czwartego poziomu dostać. A, same bitwy PvE, szczerze mówiąc, ostatnio jeździłem. No, nawet jakąś skrzynkę.
Trzecie miejsce, no to nie tak źle. Chyba jaka kasa za przegraną. 157 tysięcy, normalnie byłoby to 93, ale ja mam boosty powłączane. Razy 3 mnożnik bonusów różnych, nie? W kredytach nawet 9,45. Wow. Wzmocnienie, bonus bazy, ok. Sesja czwórka, mnożnik pojazdu premium 1,5. O, to zmienili. Kiedyś było nie 50%, tylko było 1,25. A, tutaj jest, dobra, doświadczenie jest 1,2, a kasa 1,5. A dobra, super. A to nawet nie wiedziałem. 1,2 mi się kojarzyło i że bez sensu jazda. A to ma sens jak najbardziej, ale siódemkami jeździć oczywiście. No dobra, wykrycie może dlatego, że Erin O'Connell to jest, to wygrałem w jakimś konkursie, w jakimś losowaniu, już nie pamiętam, w jakimś evencie coś. No dobra, to na tyle, na razie.